Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Minecraft 192, czyli naszego serwera Minecraft, na którym będziemy się przez najbliższy czas bardzo dobrze bawić. Moi drodzy, dzisiaj przed wami pierwsze dramy oraz poszukiwania skrzyneczek. Przypominam, odcinki o 15:30. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Muszę wam coś powiedzieć, ale bo trochę mnie to męczy, ale Albo nie, bo tu jest guzik, nie chcę tego guzikowi mówić.
No.
Ja też pewnych rzeczy nie chcę mówić tobie.
Nie no, powiedz, daj spokój, powiedz.
Bo ja mam pewien przedmiot.
Uuu, jaki?
No jaki?
I ten przedmiot najprawdopodobniej mam go tylko ja.
Jaki to jest przedmiot?
Jest to
Opowiadaj.
Przedmiot.
strzała.
Uuu, tajemnicza
Uuu.
Tak, dokładnie o to chodziło.
strzała z tajemniczej wyspy.
No. No, to ten, miłego, nie?
Interesujące.
Cześć.
Guzik.
<laughs> Magma zawsze... O! O! To! Znalazłem coś, co znalazłem? Wystarczyło wejść w jakąś dziurkę. Yo! Co to? <gasps> Okej. To jest duże. To jest bardzo duże. Druga rzecz, której najprawdopodobniej nikt nie będzie miał już.
Place, H, R, A, C, D, M, I.
Chłopaki, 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 chłopaki. Chodźcie ze mną, patrzcie tu.
Pokaż, gdzie było.
Kurde, o kurde.
O. Hello, I am under the water.
A nie, źle, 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 w drugą, w drugą.
Ja pierdzielę, co jest?
I am under the water, please help me.
Tu w dół. Je, tutaj do magmy, do magmy.
A tu się oddycha w tej magmie?
Tak, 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 tak. I zobacz, i tutaj przyszedłem po tlen i zobacz, co tutaj jest w tym miejscu.
Dobra, ja tutaj shiftuję na krańcu. Co?
Tutaj, tu, tu, tu.
A tu jest... A, taki płotek.
Ja zginę?
Czy ty zrobiłeś grafa?
O!
Nie, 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 pokazywałem grafa.
Co zrobiłeś z grafem?
No
Co
Gdzie jest graf?
nic,
zrobiłeś grafem?
Pływał razem z tobą!
uspokój się, pokazywałem mu tylko, gdzie jest skrzynka. Za chwilę wróci właśnie, cześć graf.
No,
O!
O.
zobaczyłem. Pod bedrockiem jest taki płotek i tam była skrzynka, tak?
Wiesz co?
Tak jest.
O!
A ja w ogóle poszedłem tam tylko, żeby zobaczyć, czy jestem żelazo.
A co tam znalazłeś? Co w tej skrzynce było?
Nie otworzyłem, nie otworzyłem jeszcze.
Czyli bedrock jest naokoło. O, nie.
A, otwórz.
A czekaj, to ona ma NBT, tak?
Uwaga.
Pusta.
<laughs> Nie otworzyłem od razu.
Co się dzieje?
Guzik znalazł skrzynkę, za skrzynkę!
No ja też miałem
Dobra,
Ile tych
wcześniej
cisza!
skrzynek?
skrzynkę.
Co tam?
O, co miałeś w skrzynce?
O!
No, no, no. <gasps> Czyli guzik ma tego, brzuski.
Jako że utknęliśmy na tej wyspie, świetnym pomysłem będzie zbudowanie na przykład karczmy Bladeusza na szczycie.
Okej, okej.
Co ty myślisz?
Nie, nie, ja chcę, ja rezerwuję slota na szczycie na domek.
Powiem ci tak.
No ale
Nie, no ale tam jest
Tak, tak.
Bladii wcześniej powiedział.
idealne miejsce na karczmę.
Nie, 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 nie.
Pub na samym
Nexe, co za głupi
Bladii,
Bladii, powiem ci
szczycie.
Bladii,
tak.
pomysł, żebyś tam sobie dom
Bladii, Bladii,
No.
budował.
a nie
Ja tam widziałem taką jaskinię z boku i myślę, że to by było idealne miejsce.
Tak, jest wcięcie takie, dokładnie.
Takie
A,
Bladii, a
wcięcie.
wcięcie?
Tam by była karczma.
co ty na to, żeby twój bar nazywał się Oczko w głowie i był tu?
Tylko w głowie też może być na górze.
Strasznie, strasznie nisko.
To za beznadziejny
Ja nie lubię takich
Tyle spoko,
pomysł.
niskich.
że światło tam nie
Bar.
Ja nie mierzę tak nisko.
pada.
Mój pub musi mierzyć wysoko.
Bladii, tam jest
Dobra, widzowie. Czyli już wiemy, w jakie miejsca trzeba wchodzić. Trzeba wchodzić w doły.
Takie właśnie doły. I w tych dołach trzeba sobie zrobić drzwi w ogóle. Żelazo wykopane i nie gadaj, ty, no kolejna skrzynka, przysięgam. Ja te skrzynki muszę zostawiać w nienaruszonym tym. W nienaruszonym jakby trybie, żeby ludzie myśleli, że... <laughs> Żeby ludzie myśleli, że ten, że będą pierwsi, bo to na pewno będzie zajebiste. Kaktus! Ej, w ogóle kaktus! No dobra, no średnie te dropy na razie, w sensie, no bylibyśmy się bez tego wszystkiego, nie? No ale jest spora szansa, że to może być jedyny kaktus na serwerze. Pamiętajcie, widzowie, pradawna minecraftowa porada mówi, żeby zawsze kopać się pod siebie. O! Dzień dobry, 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 dzień dobry. Czy to będą pierwszy na serwerze? Na 100% będą pierwszy na serwerze. Let's go! Ale najpierw żelazo. Najpierw żelazo. Jakby w tym momencie ktoś wykopał diamenty, to bym się zdenerwował. Let's go. I to jeszcze większa ruda. Patrzcie na to, ty. <laughs> W tym momencie pewnie ból dupy. Guzikowi dupy ściska. Pozdro, pozdro. Jezu. <laughs> Dobra, zróbmy sobie gear podstawowy. Tak, o, kolejny achievement. <laughs> Ale mnie znienawidzę za te achievementy. Czy to jest warden jakiś? Co to jest za dźwięk w ogóle? A nie! Zombie villager, zombie villager, zombie villager. Kurczę, ja nie uzdrowię go teraz. Nie uzdrowię go teraz, nie ma opcji nawet takiej, że to się by udało. Nie wiem, czy to był dobry pomysł tu wchodzić, tak szczerze. Tym bardziej, że ja miecza, nie ten. O, już mnie gonią. Ty, ja mam jeszcze jakieś lagi w ogóle przez shadery chyba? Czekajcie, zablokuję na razie to miejsce tu po prostu, żeby nikt mnie tutaj nie dorwał. Wejdźmy sobie jeszcze niżej, bo tutaj widzę, że można, no to czemu by nie w sumie. Ja muszę wyłączyć shadery, bo coś ladży strasznie serwer. Wow, no nie, nie, niezła jaskinia. O, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jednak jest zajebista jaskinia. Co to był za dźwięk? O, <laughs> zobaczcie, co to jest. Ej, ja nie wierzę w to, naprawdę. Ej, jednak warto chodzić po tych jaskiniach. Wytyfy. Nie dość, że diamenty, to jeszcze skrzyneczka. Ty pato w ogóle. O kurwa mać. Ej, ja nie wiem, czy ja chcę to zbierać. Będzie achievement chyba, nie? Wytyfy. Soul Sand jeszcze jest w ogóle. No nie wiem, ty. Ajajaj. Ej, z jednej strony mnie to cieszy, ale z drugiej strony mnie to nie cieszy, bo oni widzieli, że ja to zdobyłem. Kurczę, bo to w shulkerach jakieś było. I też mnie nie cieszy, bo nie mam powoli slotów w ekwipunku. Się musimy jakiegoś syfu pozbyć, ale że ten Soul Sand to jest akurat OP. No i strzelam, że skoro jest znaleziona jedna, no to jest spora szansa, że jeżeli znajdę jeszcze dwie następne, no to będę mógł sobie Withera odpalić. I tak najbardziej randomowy jest sposób, w jaki ja to odkryłem. Nie wiem, czy ktoś jakby ten, ale ja tutaj przed dosłownie sekundą się zabunkrowałem, żeby nie zginąć od setki zombiaków i wszedłem w jakąś dupę.
No ma to swoje plusy, nie? Ma to swoje plusy. Dzień dobry. O Jezu, od razu ogórek. Wysadźmy go, co? Jezu, jest następna ta. Następne diamenty. No i już w tym momencie muszę tam pójść, nie? Tylko nie, tu moje diaksy. Dobra, nie wysadziły się na szczęście. Jak ja ich dawno nie biłem. Stęskniłem się, chłopaki, za wami. Ile was jeszcze tego... Ej, zabiłem ich z 80. No i mój crafting. Biedny. <laughs> Jeszcze nie topesz chyba. Wow, kolejne diamenty. Niesamowite. Tutaj co mamy? Ja wchodzę wszędzie już tak szczerze, nie? Jak ja w jakimś totalnym gównie znalazłem tego, to ja już przechodzę całą mapę. Nie. Ty, tu jest ten. Tu jest kuźwa ten! Czy ty rozumiesz to? Slime ja zagruję. Boże, Boże, ty, jakim cudem? Ja mam chyba albo turbo farta, albo to jest turbo proste do znalezienia. Co tym razem? Co tym razem tu jest? <laughs> Nie wiem, która to już, tak szczerze. Na, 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 na. Dobra, ja jestem zwycięzcą, pozdrawiam. Wolf spawn i zobaczcie, jak losowo w ogóle. No, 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 no. Blokuj, blokuj. Pyk, idealnie. No chodź do mnie, chodź. Ile tego? Ile tego? 5? Dobra, to i tak jest bardzo dobry wynik, tak szczerze. Ja się nie spodziewałem slime'ów tu znaleźć. Ty, no jestem trochę bogaty. O Boże, no za chwilę się poddam, nie? <laughs> Albo dokonam żywota. Stoję pod gravelem, by the way. Stałem pod gravelem, który... Nie wiem, tu mogło dojść do zgonu. Mangetsuu was slain by zombie. <laughs> No chłopaki są mocne, nie? O, dzień dobry. Dawno pana nie widziałem. Ej, słyszałem coś. On mnie <laughs> grafka do mnie mówi. Halo!
Nexe!
O! Siema. <laughs> Co tam?
Siema. Czy ty zrobiłeś MLG drzwi?
Tak, nie, w sensie tam była woda, wiesz? Miałem postawione wcześniej. Bo widziałem ten piasek już.
A, chciałem do ciebie dokopać.
Wracam z łupami. Ej, stary, w ogóle co tu się stało? Ja nie rozumiem. Pato!
Jesteś taki troszeczkę ciemniejszy niż zwykle.
No generalnie znalazłem jedną jak coś, nie? Czyli jeszcze dwie pewnie są jakby gdzieś ukryte i będzie można Withera zespełnić.
Okej. No wolałbym nie spełnić.
One są strasznie losowo w jaskiniach po prostu poukrywane w większości. Przynajmniej ja te, które znalazłem.
Czyli będzie trzeba każdą jedną jaskinię znaleźć.
Myślę, że tak, myślę, że tak. No tak mi się wydaje. No przynajmniej znalazłem, nie wiem, znalazłem jeszcze... No jeszcze jeden poza tym. Nie, poza tym Witherem, nie? Dzień dobry, witam w przyszłości. Chciałem się jeszcze pochwalić, że poza nagrywkami udało mi się znaleźć jeszcze dwie rzeczy w skrzynkach, a mianowicie akację i świerka, więc aktualnie wychodzi na to, że zostałem jakimś baronem drzewnym, bo mam trzy sadzonki jako jedyne na serwerze, więc moi drodzy, no co, jak już musicie zauważyć, moja siekiera <laughs> jest na wykończeniu. Jest spora szansa, że już niedługo zrobię sklep po prostu z tymi rzeczami, więc mega się jaram. No i co, wracamy do odcinka. A jeszcze nie pokazałem wam mojego ulubionego screena, którego zrobiłem do tej pory. Zobaczcie, taktyka działa. <laughs> I tu już krówki są zrobione, no to chłopaki widzę, nieźle poszaleli.
Ej, dobra, one chyba przybyły po dawnym już staliśmy, co nie?
Co oni robią?
Jak się wyłącza to gówno, że echo ma na głosie?
Nie da się wyłączyć, to jest... Wychodzi z tego, że jesteśmy w jaskini.
Siema!
O!
O nie, to co ty robisz?
<laughs> Co tam?
Nexe, co ty tu robisz?
Aha.
No, zobaczyłem was i jakiś fantom mnie atakował i stwierdziłem, że przyjdę do was.
No. Łóżka, żeby się zdrzemnąć, bo zaczynamy mieć omamy.
Ja zaraz to zrobię, tak, tak.
No, generalnie jest strasznie gruba akcja.
No, trzeba ogarnąć. Ogólnie Graf, mamy do siebie sprawę. To jest przy okazji, jak już tutaj jesteśmy.
A ja szukam, jak wyłączyć to echo.
Teraz? Już nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie no, a myślisz, że jeszcze nie?
Nie mamy żadnej sprawy.
Jeszcze nie? A nie
Nie, no nie mamy żadnej
Jeszcze nie.
mamy żadnej sprawy w takim razie, nie
sprawy.
Jeszcze nie,
mamy.
Guzik, ja mam pytanie, mam pytanie, mam pytanie.
jeszcze nie mamy.
Jak to jest umrzeć 4 razy już?
Tak, tak.
Opowiedz o tym.
Ej, ale raz nie, ale raz dla kontentu było, ok?
Wiesz już, Graf, jak
<laughs>
<laughs>
wyłączyć to echo?
No właśnie.
A, czyli Mangi ma 4 jako rekordzista, tak?
No.
Tak, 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 tak.
No.
Ej,
A czemu się kitracie w
Mangetsu potrafię.
dobra, to...
jakiejś dziurze
Ej.
No jak to echo wyłączyć?
jak banda
Poboimy się.
No właśnie nie wiem.
mrówek?
Bo te fantomy prawie nas pozrozszarpywały.
Chowamy się.
<laughs>
Chyba sobie poszły.
Już nie ma. Już nie ma, tak, tak.
Nexe, wypadł z naszej kopalni, bo tutaj już widzę, że się za bardzo
Wybacz, wybacz.
Widzę, że zbyt bardzo się
Chodź, Nexe.
Przepraszam, przepraszam.
tutaj powodzi, tak zauważyłem.
Nie, bo ja chciałem iść, jak mi się powodzi?
Panowie oddadzą?
No bo on jest tym, jak się nazywa?
No powodzi się, no, masz kurde diamentowy miecz, diamentowy kilof.
No bo on jest tym, jak się nazywa ten taki, co szybko, jak najszybciej robi? Nie tryhard, tylko ten drugi.
Wracają.
Speedrunner, speedrunner.
Speedrunner, tak, co nie?
A, Polski Tobia.
Chciałem tylko powiedzieć, że poszedłem do kopalni i te diamenty wszystkie, które znalazłem, to na ziemi leżały, nawet tego tak po prostu tak.
Panowie, panie
Aha, na ziemi leżały.
No.
Bladeuszu, panowie mogą kontynuować pracę.
Dobra, guzik, do roboty, buduj karczmę, myk, myk. Nie, ta karczma sama się nie zrobi.
No. Aha.
No, do roboty.
Ja jestem najgorszym, który może zrobić. Chodź, patrz Nexe, patrz Nexe.
No, no, no.
Witamy w karczmie pod starym bydlakiem.
O, brzoza się zroztegowała.
No, w końcu.
I o kim to mowa?
Dobra, ścinamy i sadzamy.
<laughs> Nie wiem, ale patrz.
<laughs>
Proszę, wyrosła nam brzoza.
O,
Brzoza?
Jedyna na serwerze.
daj sadzonkę. No
No.
Wypad!
dobra, przepraszam,
Nie ma tutaj
Wypad!
przepraszam, przepraszam!
brzozowania.
Wypad!
Dam ci coś, czego nikt nie ma na serwerze za brzozę. Slajma.
Nie,
Slajma?
Brzoza
Slajma, no.
no proszę cię.
jest zbyt cenna.
Slajma? Mi się wydaje,
Warto.
Brzoza jest zbyt...
że...
Ale slajma zdobędziemy.
Ale brzoza jest zbyt potężna.
Jak zdobędziesz slajma?
No normalnie, znajdziemy slajma.
Brzoza jest zbyt potężna.
Nie, no slime to jest giga dobra propozycja imo.
A co to jest slime w ogóle? Jakiś glut?
Nie no.
Po co nam to?
No one się respią?
No respią się, jest chunk pewnie respiący te
Na pewno się respią.
Ja nie wiem.
No nie wiem.
slajmy.
A brzozę?
Nie no, ze skrzynki, ze skrzynki.
Chcesz takie potężne drzewo sprzedawać?
Ta, ze skrzynki, gówno.
Brzozę?
No ale to jest tylko brzoza, tak jakby nie patrzeć, co nie?
Nie no, co ty gadasz, guzik?
No jak? To jest aż brzoza!
To jest aż brzoza.
Brzoza samoloty ścina, co nie? A ty chcesz oddać tak po
<laughs> Jezu,
<laughs> O nie.
prostu.
co?
No.
Co ty mówisz?
Dobra, to chyba będzie do wycięcia, tak mi się wydaje.
Żeby tylko...
Chyba jestem głupi w chuj.
Trzymajcie tu Nexe na chwilę. Co ty masz za skina?
<laughs>
Aha. Przytrzymajcie go na chwilę.
Guzik, nie mówiłeś, że masz brata bliźniaka.
Zobacz, ale to jest...
Przytrzymajcie go na chwilę. Na chwilę go przytrzymajcie tutaj, dobra?
Zamieniam się Bladiego albo w guzika.
Co mówisz?
Co on idzie zrobić?
A, poszedł sobie coś zrobić.
Graf, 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 graf.
Weź go zrzuć.
Ej, ej, słyszysz mnie?
Co tam?
Kur...
<laughs> Ej, no spokojnie, spokojnie,
Nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno.
Kurde, no nie mogę, no.
spokojnie. Ja go tak, wiesz, leciutko rzuciłem, tak leciutko, 5 kratek, spokojnie.
Tak, tak. Ja też chciałem leciutko.
Jakbym chciał go zrzucić tak, żeby zginął, to bym go z innego kąta, nie? Nie da się brzuski na razie.
Na razie nie.
No, nie można.
Będziemy targować się później.
Ech.
Proszę na razie opuścić teren Pubixu, bo jeszcze nie jest otwarty.
Dobrze, ja muszę iść na górę, Boże. Mogę? Tak raz, chociaż tak dla beki.
O, dobra, to niech będzie.
Mogę?
Wcale cię nie sprzedam.
Mam pasa? Ale to guzika, nie?
No, a to guzika, no, no, no.
Bladii, chodź tu na chwilę. Chodź tu, chodź tu.
Co się dzieje?
Ta guziczka raz trafimy ze strzały dla beki, co? Ale to dostałem pasa od Eybiego.
No dobra, to dla beki może.
Ta, dla beki trzeba nawet.
Tak, tak, patrz. Patrz, patrz, on tu wchodzi właśnie.
Nawet chyba trzeba.
On tu wchodzi i za chwilę jak tylko się wespnie, to ja robię pyk.
Ale weź traf może.
Spokojnie, spokojnie, ja mam lata praktyki, stary. Tylko on chyba nie chce wejść. On nie wchodzi?
O no.
No <laughs> nie, no schodzi, no nie wytrzymam.
<laughs>
Może on, bo on nie ogarnia może, co nie? Co jak?
Guzik jest zajęty.
I co on kurwa robi?
O, wchodzi, wchodzi. No i żeś odjebał, no.
Ej, ty wiesz, kurwa, do kogo...
Ale mam achievement!
Ty wiesz, kurde, do kogo...
No nie, no bo... No jeden tylko, dostałem pasa od twoich kolegów, że mogę to zrobić.
Do kogo ty strzelasz?
No to taki przyjacielski guzik.
<laughs>
O kurde!
O kurwa, jebnął.
No to nieźle!
Ja pierdolę. Nexe, czy ty go zabiłeś?
Nie, to eybi.
Ja pierdykam, rozjebałeś go tą strzałą chyba z opóźnionym zapłonem to był.
No ale jak to, jak on go rąbnął, chyba, że mu piątkę przybić.
Nie, no chyba byśmy musieli to
Ja mu tylko piątkę przybiłem, ja przepraszam.
No i kazał się ktoś na kumpla zabijać, ja go tylko chciałem strzały leciutko.
O! Ja cię kręcę, no to chyba będzie trzeba to jakoś zgłosić.
O nie!
Co tu się dzieje w ogóle? Ja pierdykam.
Powali mnie.
<laughs> Dobra. No nic, czekamy, czekamy, czekamy w takim razie.
O, to jest nasz guzik.
Bladeusza, coś
Ej, AB! Mam
No, no.
pięknego.
pytanie, czy jak rozleję wodę gdzieś w tamtym punkcie, to czy byś mógł ją zblokować w taki sposób, żeby, wiesz, ona była taką, powiedzmy, mini windą?
O, no mogę, no.
Bo wtedy byłoby
Ale to nie
To...
łatwiej.
tutaj, musisz na terenem karczmy rozlać, bo tutaj jesteś na terenie, tam widzisz na tym cypelku se rozlej tam na przykład, żeby ten,
No. Właśnie gdzieś tam se rozlej, tam po drugiej stronie.
Dobra, idę, idę, idę jakoś, no.
żeby nie wylewała nam się do karczmy.
Pozdrówcie, albo czekaj, nie, bo jeszcze z guziczkiem.
A ja masz jakieś bombile może?
Nie mam nic, stary.
O, witaj
Cześć,
Banda
guzik.
guzik.
debili!
To AB,
<laughs>
Banda
to AB.
Ale guzik, mam twoje itemy jak coś,
kretynów!
Ale nie mówiłem, że masz loa.
mam twoje itemy.
<laughs>
No, mam twoje itemy, dobra.
Bo nie spodziewałem się, że mój własny teammate będzie mnie bił.
<laughs>
Nie, tak naprawdę ta strzała z opóźnionym zapłonem cię zaatakowała. Dobra, proszę cię.
Nie, nie, no co ty mówisz?
No.
Dobra, idę już, no
Dobra, Nexe, my tutaj...
Lecimy już totemki i mam propozycję.
dobra, idę, nara, nara, jak nara, no, no, nara.
Nie! Zostań!
Czemu ja stwierdziłem, że góra to będzie dobry pomysł? Dobra, fantastycznie, mamy zablokowane, więc na pewno nie zniszczę nikomu tego, swoich budowli ani nic. Dobra, uwaga. Rzecz numer 1, nieskończone źródełko. Potrzebne na zaraz. Trzeba wyrównać ten teren przede wszystkim. Ej, no powiem tak, moje ekskluzywne itemy wyglądają naprawdę, naprawdę fajnie w tym momencie i no nie będę ukrywał, że podoba mi się to, jak to wygląda. Czekajcie, włożę to jeszcze tutaj wszystkie te takie, powiedzmy, bardziej cenne rzeczy. Dobra, wszystko skitrane, tutaj rzeczy z gatunku średnio istotne, wydaje mi się. Ja zabieram to mogę też wziąć i wydaje mi się, że no co, lecimy w dół chyba po prostu, nie? Pyk. Bladii, bladii, bladii. Czemu wyglądasz jak najgłupszy gracz na tym serwerze?
Elo, co tam, Nexon?
<laughs>
A, bo się tak przebrałem. Dla niepoznaki, a co?
Ej, a macie jakieś jedzonko? Bo jestem hungry.
Nie, niestety. Jedzenie jest totalnie towarem deficytowym w tym pętlu.
A tu masz więźnia, niewolnika, czy co?
To jest nasz sracz. Guzik właśnie zasnął na sraczu. Ogólnie rzecz biorąc. Tak to wygląda. To jest sracz.
<laughs> Zakryjmy go, nie będziemy mu przeszkadzać, co?
No. Proszę, co to za zaglądanie do skrzynki?
No patrzę, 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 co tam, wiesz, ten tylko.
No.
Spokojnie, ja nic jeszcze nie ukradłem.
No rozwijamy się tutaj, wiesz, pomalutku.
Jak coś, to mogę ciebie zaprosić na moją górę, nic tam nie ma, ale pozwoliłem sobie tu wylać tego, bo byłby problem wejść.
Dobra, widzę, a coś tam jest na górze, czy jeszcze nic?
No na razie tylko posadzone drzewo. <laughs> No i nic więcej.
O, to ładnie, ładnie. No nie wierzę, kościotrup na naszym terenie, wypadł z terenu.
Ja idę. <laughs> Wypadł z terenu.
Lamus.
Ej, chłopaki tu nie próżnowali, wow, fajne. Dobra, pro próżnowania. Nie wierzę, że to robię, ale musimy zacząć się <laughs> bawić w farmera. Więc proszę o liście jak najszybciej. Witaj, grafie.
Witaj, witaj. Zobacz, jaki postęp z drogą na górę.
Właśnie widziałem, wszedłem tu przed chwilą, takie co jest, już most zbudowany, czy jest grany tam jakiś las?
No, prawie skończyłem, tylko drewno troszeczkę potrzebuję, tak nie wiem, stack desek powinien starczyć.
To mam tyle.
Wszystko co mam, przysięgam.
O, w sumie powinno starczyć.
Dobra, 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 ja trochę... No właśnie ten sam problem, nie? Właśnie zaczynam zbierać, nie?
To ja na fleszach lecę.
I mam trochę bone meala i będę pewnie robił, ale no jest lipa.
Jak masz bone meala, to marchewki byś rozmnożył w sumie.
Znaczy Ej, a kelpa nie można przepalać w sumie?
Tak, bo kelp jest odnawialny, nie?
Mhm, no to myślę, że tego.
To jest
Myślę, że można kelpa przepalić w sumie. Na początek. To jest zawsze najcięższa misja na tym początkach. Koszenie trawy. Pak, to nas odwiedził, stary, stary, patrz, tu masz jabłko. Zobacz, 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 zobacz. Eskapada przyleciała.
O kurna, skarbówka.
<laughs> Urząd skarbowy z wizytą.
Ty.
O, cześć.
Niech wszyscy przyjdą.
Turururu.
Guzik, wróć, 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 wróć!
Wróć! No, co za debil. Jaki to jest idiota. Jaki to jest kretyn.
Taki mam złe wieści.
Co się dzieje?
Możecie być na kosmosie, możecie być nawet na najbardziej odludnej wyspie na świecie, ale nigdzie, a to nigdzie nie ma ucieczki.
Co się stało, Graf?
Zobaczcie, to jest urząd skarbowy w Płocku.
O nie, tylko nie urząd skarbowy chłopku.
O nie! Co oni od nas chcą?
Nie,
<laughs>
Co oni od nas chcą?
No to koniec.
jest szanowany.
Ja odprowadzałem podatek VAT. Ja odprowadzałem...
Dobra, nie mamy wyboru.
Ja odprowadzałem wszystkie. Co ty robisz, Nexe?
Jeśli nie można rozwiązać czegoś pokojowo, trzeba rozwiązać coś siłą.
No równam.
Był jeden ze sztandarem, guzik go poszedł napierdzielać. Nie udało mu się, ale powiem wam tak, albo ich teraz się pozbędziemy, albo ryzykujemy, że ich będzie więcej.
Guzik.
Będzie trzeba zbudować jakieś fortyfikacje, jakoś się zacząć bronić. Powiem wam tak, Nexe i eybi, wy macie sety, może wy powinniście pójść i...
Nie graf, nie graf, nie,
Idziemy ich naklepać?
I spuśćcie
nie graf, to jest
Nie?
im łomo.
twoja walka.
Ooo.
Ja...
Tylko jeden urząd może funkcjonować na tej wyspie.
<laughs> To jest twoja
Nie pozwolimy
To prawda, to prawda, trzeba
walka.
skarbówce wejść na naszą wyspę.
pozbyć się drugiego!
Eybi, dasz mi porty?
Idziemy do nich!
A czy idziesz ze mną?
Ja idę z tobą, idziemy ich tak klepać.
Dobrze, idziemy, idziemy, idziemy.
No
<laughs>
Do boju!
i zaczęła się walka!
Do boju, bohaterzy!
Za Gordo!
Do boju, bohaterzy!
O bogowie, jaka walka, jaka epicka muzyka teraz gra! No i nie żyją pierwsi. Tutaj urzędnicy, którzy przybyli na naszą wyspę, powstrzymali. Guzik, to ty tego dokonałeś, gdyby nie twoje wsparcie, nigdy by nie wygrali.
Ale ty ale Bladii, ty zdajesz sobie sprawę z tego, że oni chcą zlikwidować urzędników tylko po to, żeby swój własny urząd prowadzić?
To dzięki mnie!
To nie jest dobre na dłuższą metę, stary.
Słyszałem to.
Co on gada? Co on gada?
Ale mi nic nie
Bohaterzy
Tak.
poszło.
eybi!
Zauważ,
O co chodzi Nexowi?
O, dziękuję, dziękuję. Tyle
Czy
I Nexe,
zrobiłem.
Nexe chce się
zauważ, że ja mam
Nie wiem, co ty mówisz.
zbuntować w następnym...
twoją zbroję i twój miecz.
Ale ja mówiłem do guzika, bo wiesz,
Oho.
<laughs>
ja jakby wiesz, to bardziej chodzi o to, kto by chciał, tak? To chcieć może każdy, ale...
Słuchaj, Nexe, za tobą są kwiaty w wodzie. Weź się podnieś może i zasadź, co?
Graf, to dla ciebie!
To są chryzantemy, stary, złociste, o.
Bohaterze! Uratowałeś mnie przed watem!
<laughs>
Ja chyba zatrzymam sobie ten miecz i...
Nie no, grafik, wiesz, o co chodzi, możesz oddać, nie?
Nie,
Ciężko na niego
Nie, nie musi.
ja nie wiem, o co chodzi.
pracowałem.
Weź jeszcze...
Ciężko zasłużył na to.
Ja tu już słyszę jakieś spiski.
Ty powinieneś jeszcze zostać sklepany za to tryhardowanie.
Jakie spiski, jakie... Ale gra, posłuchaj mnie, poczekaj, posłuchaj mnie. Po pierwsze, ja nie mam generalnie nic do tego, jeżeli byście chcieli prowadzić urząd, tylko zależy, kto będzie piastował ten urząd, tak? Jeżeli on będzie piastował ten urząd, to ja wypierdalam z tej wyspy.
Masz coś do naszego urzędu?
<laughs>
No,
Powiem ci tak.
Cwaniaczku?
mam.
No, niestety.
Widzisz, kogo mam tutaj ze sobą? A?
Nie no, Artur,
Graf urzędnik, to jest, się nazywa.
Trzymaj tego seta,
Artur,
<laughs>
trzymaj tego miecza.
odwaliło ci już, naprawdę.
Nie no, nie no.
A. Nie no, odwaliło.
Guzik, nie konfiskuj.
No bez przesady.
<laughs>
Oddaj.
Chłopaki, ja kończę tą dróżkę, bo bardzo mało zostało i zostawiam was. Ja muszę się wyspać.
Guzik.
No.
Tak, my też będziemy kończyć.
Dziękujemy, Graf, bywaj.
Bywaj.
Dużo dobrej roboty dzisiaj zrobiłeś dla tej wyspy. Możemy już wchodzić na górę.
Tak,
A
Nexe, mam dla ciebie jeden prezent tylko.
dziękujemy ci, Graf.
Tak, tak. Słucham.
Bo słyszałem, że będziesz brał udział w ogólnopolskim wyścigiem po starówce ze starym na plecach.
Tak. To było moje marzenie.
Więc to będzie ci potrzebne, żeby na starym jeździć.
Ej, bo on... O, dziękuję bardzo!
O, ale znalazłeś.
Idę osiodłać guzika, bo mi zabrał...
Skąd wziąłeś to siodło?
Idę osiodłać guzika, bo mi zabrał miecz. Guzik! Guzik!
Ja tylko... Nexe
Przepraszam! Guzik! Guzik! <laughs> Masz coś mojego chyba, wiesz?
Na Creepera uważajcie, uważajcie.
Co tam?
Guzik, masz coś mojego.
Co tam?
Sprzątnę to potem, obiecuję. Guzik, masz coś mojego. Guzik.
<laughs> Mam za mało życia!
Ja wiem.
Zostało mi 30 sekund życia, no.
Guzik, oddaj miecz, to się nie zabije.
Daj mi się nim pocieszyć.
Prosta zasada.
Ej, proszę się tu nie kłócić, to pokojowa wyspa.
Ale ja i tak zginę! Nie mam nic do stracenia!
Oddaj miecz.
O kur...
Nie no, niesamowite to jest, nie no. Goni mnie czy nie? Artur fucking Guzik. Umarł i spadł. Pół serduszka. Pół serduszka. Ej, dobra. Ja wiem, że nie powinniśmy, ale...
Muszę, po prostu w niektórych sytuacjach potrzeba życia jest silniejsza. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Świnek jest jeszcze sporo, no i się zatrułem, niesamowite to jest. Nie ruszam się. A może, kurczę, powinienem? On mnie nie widzi. Masz jedzenie jakieś? Powiedz, że masz jakiekolwiek jedzenie. Proszę. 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 Dziękuję. Netcraftingu nie mam. Co to magii, co tam w ogóle? Nie słuchajcie.
Aha, Jezu, jaka tam <laughs> na wyciszeniu.
A. <laughs> Nie wiem.
No słuchaj.
Co tam, co tam?
Jest zdobycz, jedna zdobycz w postaci diamentu.
Uuu, a wiesz, że... Ty, a tu...
Pozostałe 7 poszło się walić.
Ty, a czaisz, że mi guzik zabrał diamentowy miecz i zginął z nim?
A, to frajer jeden. A ja zginąłem z tym jajem kota. To napisałem tam nawet.
O nie, Biblet Hump, ty, a ja mam...
No.
A ja też jajko znalazłem.
Jak to, czego jajko?
Wilka!
O, to mielibyśmy komplet.
Mam no...
Wilki kot, wilki zając.
Ty, komplet ja będę miał guzika zaraz zrównam z powierzchni ziemi, bo mi zabrał miecz i nie oddał.
Basicsy. O, to do mnie potrafię już. Są schody do mnie, do nieba, do niebios. Do twojego starego Zeusa z matką Maryją.
<laughs> Jezu! Piękne. Guzik, masz ostatnią szansę.
<laughs> Ale ja nawet co? Ja zginąłem i nic nie mam, no!
Nie podniosłeś tego miecza, gdzie ty zginąłeś?
No zginąłem.
Gdzie?
No tam, gdzie się kłóciliśmy.
I nie podniosłeś tego miecza z powrotem?
No gdzie, jak ja mam tam mam łóżko, ja tutaj się zrespiłem.
A dać ci ciekawostkę?
Witam.
No.
Uderzyłeś mnie i zostało mi w pewnym momencie pół serduszka. Szmato!
<laughs> No i co?
Ej, Nexe, uspokój się, przestań bić guzika.
A co, a co?
No to...
O.
Nie no, czy ty naprawdę to robisz teraz? To jest ewidentna niesprawiedliwość.
Tak.
Jaka niezależna?
Nie no, a czemu? A co się stało?
Przecież ja jestem bezbronny, no!
Ja nie znam sytuacji.
No ja cię tylko walnąłem po kolei, no uderzył mnie, zabrał mi miecz i nie oddał.
Nie znam sytuacji.
I prawie mnie zabił.
Naprawdę mu nie oddałeś, guzik?
Przecież ja zginąłem i nic nie mam.
No...
Uspokój się.
Nic nie mam przy sobie.
Zapamiętam to, łachudro. Nara!